Powiem tak, że przestałem przestrzegać tych 1500 kalorii i powiem szczerze, że jestem zdziwiony, dlatego że coś tam cały czas robię przy domu czy na siłownię trochę chodzę, ale mimo to, że zacząłem więcej jeść, w ogóle prawie nie przytyłem, bo przytyłem tylko 700 gram, <laughs> także to jest nic. A na pewno chciałbym troszkę tutaj przynajmniej na górę przybrać, dlatego że no, bądźmy szczerzy, skoczkowie mają bardzo silne nogi, ale tutaj jak chodzi o górę, to jesteśmy straszne chuchra i no, czasem nam jest wstyd na plaży się rozebrać, więc dlatego przydałoby się troszkę, żeby tutaj na górę, nie mówię przypakować jak kulturysta, ale na pewno trochę przybrać, a myślę, że metodą właśnie bardziej siłowni i taką dietą mocniejszą niż tłuszczem. Nie wiem, ja nie wybiegam aż tak daleko w przyszłość, co będę jutro robił. <laughs> Na pewno jest przygotowane party z zawodnikami, więc pójdę, no więc trudno mi jest powiedzieć, co jutro rano będę robił, pewnie spał. <laughs>